Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z prostym instruktażowym filmikiem, nie będziemy nic gotować. Pokażę Wam, jak w ekspresowym tempie przygotować przekąski na stół wielkanocny. Zdaję sobie z tego sprawę, że w dzisiejszych czasach pracuje większość kobiet i nie ma zbyt wiele czasu na przygotowanie bardzo pracochłonne śniadania, więc ja Wam pokażę, jak można fajnie, w śmieszny i dosyć apetyczny sposób przygotować takie śniadanko. Pokażę Wam parę dekoracji, jak można ustroić jajeczka, czy też szynkę, jak można podać takie malutkie przekąski. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten filmik, zaczerpniecie inspiracji, więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Do pierwszej inspiracji będziemy potrzebować talerzyk. Jeżeli nie macie takiego specjalnego talerzyka do jajek, możecie użyć zwykłego talerzyka, to już bez różnicy. 4 ugotowane jajka na twardo, sól, pieprz do smaku, kawałek ogórka, odrobinę szczypiorku, majonez, rzodkiewka do dekoracji, do tego goździki, czerwona papryka. Jeżeli nie macie goździków, możecie użyć malutkich kuleczek czarnego pieprzu. Pobieramy sobie jajka i musimy przekroić na połówki i układamy na półmisku od razu. I ostatnie. Teraz mam umytą rzodkiewkę i będę kroić cienkie paski, ale zacznę od takich nie paski, tylko kółeczka, plasterki. Takie nie za grube, ale też niezbyt cienkie. To będą nasze uszy. Będziemy robić myszki. Jeszcze Wam tego nie powiedziałam, ale tak się domyślacie już pewnie. I teraz jak mam tak przygotowane rzodkiewki, nacinam tutaj jajko. Nie do końca przecinamy i wkładamy rzodkiewkę. Ok.
I tak robimy sobie do końca. Oczka zrobimy sobie z goździków, tak jak wspomniałam. Wbijamy po prostu sobie lub pieprz czarny, co tam macie. O. Jako ogonek tutaj możecie użyć albo tymianku, albo szczypiorku. Świetnie nada się także kawałek części od pietruszki. Także co tam posiadacie, ja sobie włożę tutaj tymianek. Do buźki będziemy używać papryki czerwonej. Ja sobie użyję tutaj takie malutkie paseczki pokroimy i bardzo cieniutkie. I na pół. Tutaj mniej więcej tak sobie włożymy. Musimy troszeczkę rozsunąć i włożyć. To jest bardzo precyzyjna praca, ale naprawdę wyglądają te myszki bardzo efektownie na stole w ten sposób. I tak po kolei każdą jedną, każdą czynność musimy powtórzyć. Fajnie tutaj w to jajko weszło, to musicie sobie taki paseczek tego białka wyciąć. Taki malutki. I wtedy bez problemu wejdzie ta papryka tutaj. Inaczej będziecie się troszeczkę męczyć, a tak to szybciej pójdzie. Także wycinamy sobie. Musicie mieć bardzo ostry nożyk. Wycinamy kawałek białka. No i wkładam. A teraz robimy sobie wąsy ze szczypiorku. Taki kawałeczek szczypiorku zwijamy na pół. One nie mają być za wielkie, te wąsy. Robimy taką malutką dziurkę. Wkładam. Odrobinę wpycham. Z drugiej strony. Mam nadzieję, że to dobrze widać. No i tak się prezentuje myszka. Tak, moi drodzy, prezentują się skończone jajka. A ja teraz sobie przygotuję sos do tych jajeczek. Damy tutaj łyżkę majonezu porządną. Do tego Do tego skroję odrobinę szczypiorku, bardzo drobno. Jeżeli macie rzeżuchę, też świetnie się tutaj nada do tego dipu. Dodam od razu tutaj do środka. Dodam sobie taki mały kawałek ogórka. Oczywiście muszę wyciąć sobie gniazda nasienne. Możecie dodać ze skórką, jeżeli nie lubicie, to odbierzcie sobie. Ja tylko wyciągnę tutaj gniazda nasienne i bardzo drobniutko posiekam. Dodałam ogórka do majonezu. Teraz wszystko wymieszamy. Możemy odrobinę popieprzyć, posolić do smaku. Mieszamy. Przepyszne, nie trzeba tutaj soli dodawać. Wykładam tutaj na środek. Jeżeli nie macie takiego półmiseczka, to oczywiście możecie sobie włożyć tutaj w taki tygielku. To już bez różnicy. Ja tylko podaję tak wizualnie, żebyście wiedzieli, jak to serwować. A czy to podacie w naczynku, czy tutaj macie wgłębienie, to już bez różnicy. Możecie posypać tutaj rzeżuchą na wierzchu, to jak już Wam się podoba. Tak się prezentują myszki. Mam nadzieję, że ten krótki instruktaż spodoba Wam się, wypróbujecie na własny świąteczny stół. A ja przechodzę do dalszej części. Na następną przekąskę będziemy potrzebować szynkę. Ja mam tutaj z kurczaka, jeżeli nie macie, to możecie wieprzową, czy też z indyka. Do tego mam serek tutaj ziołowy. Wy możecie użyć almetę lub też innego ziołowego serka białego. Ponadto szczypiorek, no i bazylia. Te zawijalce będą z bazylią. Bierzemy sobie plaster szynki. Nakładam tak, nie za wiele, ale taką łyżeczkę serka rozsmarowuję.
No i o, przepraszam, nie zwijamy. Dodajemy bazylię. Te zwijalce możecie robić także z koperkiem, z szczypiorkiem do środka, z pokrojoną papryką lub też suszonymi pomidorami. Też super smakuje i się sprawdza. Ja już takie zawijalce robię na każdą imprezę, ale świetnie też się nadaje na Wielkanoc. Przekrawam na pół i wychodzi nam taki rulonik. I teraz, żeby udekorować sobie, możecie oczywiście położyć sobie kiełki tutaj, czy też odrobinę koperku. A ja sobie pomyślałam, że sobie zawinę tutaj tak szczypiorek i będzie to taki malutki pakuneczek. O, jeszcze raz. O, i tak wygląda. Odkładamy. I musimy sobie zrobić parę takich. Jest to bardzo szybka technika, a naprawdę jako przekąska smakuje wyśmienicie. Ja sobie tutaj przygotowałam suszone pomidory, także pokażę Wam jeszcze jak... To nie ma żadnej filozofii, ale pokroimy sobie w takie paseczki. Możemy sobie urozmaicić oczywiście. Nakładam serek. Oczywiście proponuję Wam, żebyście użyli z smakowego serka. Jest oczywiście lepszy niż naturalny. Wkładam tutaj, o. I zwijamy. I te możemy sobie pokroić w takie mniejsze kawałki. Wezmę duży nóż, żeby prostym, zdecydowanym ruchem. O. I możemy je ułożyć do góry, jako koreczki. Czy wbić też do środka wykałaczkę i użyć jak po prostu koreczki. To już jak lubicie. Opcji jest bardzo wiele. Do następnego pomysłu będziemy potrzebować serek topiony w takich trójkątach, rzodkiewkę, ogórek, papryka, czarnuszka. Ja mam tutaj parę ziarenek pieprzu czerwonego, szczypior i ser żółty. Musimy sobie obrać ser delikatnie, żeby nie uszkodzić.
Możecie też te uszka zrobić z parówki, żeby były troszkę odmienne tak w jajku, żeby to się nie powtarzało. Zrobimy sobie, natniemy tu troszkę i wbijam. Jako nosek wkładam czerwony pieprz i jako ogonek użyjemy szczypiorku. Oczka włożymy sobie dwa ziarenka czarnuszki. O. Teraz ukroję kawałek sera. Kroimy sobie. I możemy sobie pociąć takie trójkąty. Też fajna alternatywa jako przekąska. Troszkę inaczej podana. Jeżeli macie camembert czy inny ser, też możecie tutaj na tą deskę włożyć. Ja Wam pokażę, jak to w prosty sposób można efektownie udekorować. Odkładam sobie na bok. I teraz wykładamy na deskę kawałki sera. Nasze myszki. Włożymy je tak tutaj, tak jakby chciały konsumować ten ser.
Delikatnie, żeby nam się nie rozwaliło. Jeszcze Wam pokażę, jak zrobić tutaj takie rozetki z ogórka. Ogórek na pół. Nie docinamy tutaj do końca, także półksiężyce takie kroimy sobie. Bardzo cienkie. O, wkładamy sobie. Jeden plasterek omijamy, wkładamy do środka, przekładamy i w drugą stronę zawijamy następny plasterek. I możecie, tak jak chcecie, możecie sobie cały taki rządek zrobić lub też po prostu tutaj już odciąć i mieć takie malutkie dekoracje. Zawijamy, jeden zostawiamy, w drugą stronę odwijamy i taką mamy już dekorację. A z rzodkiewek możemy zrobić takie kwiatuszki. Ja już Wam kiedyś pokazywałam na moim kanale. Macie też dekoracje na playliście z daniami na Wielkanoc, także spójrzcie sobie tam. Tam są też dekoracje. O, i mamy taki prosty kwiatuszek. Dekoracje, kwiatuszek z tej strony. Nasze pakuneczki będziemy tutaj układać, może w takim nieregularnym rządku. O, może tak, w ten sposób. Do tego kawałki odwrócimy sobie tutaj. Możemy sobie parę włożyć w ten sposób. Może tak. Obok tego tutaj. O, tak. Do tego gdzieniegdzie kwiatuszek, listki. Ja mam tutaj szynkę wędzoną, surową, także możecie też sobie zrobić takie nieregularne rozetki tutaj obok. Wędlinkę ułożyć. Jeżeli macie większy ten półmisek, czy też deskę, możecie dodatkowo pokroić wędlinę, czy też Ser, ja sobie tu tak mniej więcej gdzieniegdzie ułożę rozetki z takie kwiatuszki, czy jak to nazwać. O, w ten sposób. Parę gałązków tymianku dodam tutaj. Będzie też fajnie wyglądać. Ale jeżeli macie kiełki lub też rzeżuchę, to odrobinę takie pęczki powkładać tutaj, to też świetnie będzie wyglądać. Chociaż może wiecie co? Nie. Zmieniam koncepcję i zróbmy takie malutkie, tylko gdzieniegdzie, bo to może lepiej by wyglądało. Ja też zawsze nie wiem, jak to ma wyglądać, po prostu improwizuję i patrzę, jak to wizualnie wygląda. Także zachęcam Was, abyście też próbowali. O, w ten sposób. O, takie duże to nieestetycznie wyglądały. O. Tak, moi drodzy, prezentuje się przepiękny, ułożona deska serów i wędlin. Taki jest mój pomysł na ekspresowe śniadanie. Wygląda to spektakularnie, w mojej ocenie oczywiście. Są osoby, które inaczej pomyślą, ale mam nadzieję, że niektóre osoby zainspiruje i skorzystają z tego pomysłu, a także i z tych przepięknych jajeczek w kształcie myszek z odrobiną dipu ogórkowo-szczypiorkowego. Zachęcam Was, abyście wykonali takie specjały na Wasz stół wielkanocny. A oczywiście, jak zwykle, zapraszam Was do korzystania z playlisty. Tam jest dosyć sporo przepisów na Wielkanoc, także korzystajcie. Mogę Wam zarekomendować przepyszną babkę adwokatową, wilgotną. Także korzystajcie, a my widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia! Pa!